Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na ostatnim kazaniu katechetycznym mówiłem o ołtarzu, które jest miejscem składania ofiary. Dzisiaj chcę powiedzieć o ambonie, która jest miejscem nauczania i nazywana jest ołtarzem słowa. Ambona powinna być widoczna, tak żeby Słowo Boże było, mogło być jak najlepiej odbierane, bo wiara, jak pisze święty Paweł, rodzi się z tego, co się słyszy. Dlatego ważne jest, by to, co słyszymy w nauczaniu Kościoła, zbliżało nas do prawdy, umacniało wiarę, prowadziło do życia z Bogiem, nie prowadziło natomiast na manowce.
Dlatego ambona jest miejscem, którym nie powinno się tutaj wygłaszać ogłoszeń parafialnych czy jakichś innych wystąpień udostępniać. Nawet homilia sama nie musi być zgłoszona z ambony, ponieważ nie jest Słowem Bożym. Może być z innych miejsc, tak jak to niekiedy ma miejsce, widzimy. To jest miejsce nauczania, wyjaśniania i komentowania Słowa Bożego. Może z tego miejsca nauczać ten, kto ma od biskupa misję. Biskup ma taką władzę, żeby komuś taką misję dać, ale może też biskup tą misję komuś cofnąć. I w ostatnich latach kilku księży, być może niektórym nam znanych, charyzmatycznych, popularnych, bardzo obecnych w książkach czy w internecie, otrzymało zakaz nauczania, ponieważ wygłaszane przez nich poglądy teologiczne nie były do pogodzenia z nauką Kościoła katolickiego. Takie sytuacje niekiedy budzą wśród wiernych zaskoczenie, a nawet dezorientację, bo to często bardzo pobożni duszpasterze i ich nauki przyniosły wielu ludziom duchowy pożytek. A jednak w tych naukach było zawarte coś, co przyniosłoby w dalszym czasie jakiś zły owoc. Dlatego przełożeni mają obowiązek, żeby reagować na to, by nauczanie, które płynie z ambony, było nauczaniem ortodoksyjnym, czyli wiernym prawdzie i nauce Kościoła. Nie powodowało błądzenia wiernych. Jeżeli ambona miała być symbolem, to jest symbolem właśnie urzędu nauczycielskiego Kościoła. Jest to ta funkcja nauczania prawdy, którą Kościół sprawuje i podaje wiernym do wierzenia. Wierni przyjmują tą naukę Kościoła z zaufaniem i posłuszeństwem, ponieważ przez tą naukę objawia się jedność Kościoła. Tę jedność szczególnie symbolizuje papież, to on jest tym głównym, pierwszym nauczającym w Kościele. Aby tę funkcję zobrazować, opowiem pewną historię, która mi się zdarzyła kiedyś, jadąc w drodze z Wisły do Rybnika, a moim pasażerem był pastor jednego z kościołów ewangelickich z Wisły. Tam jest trzydzieści pięć związków wyznaniowych. Rozmawiałem właśnie wtedy z nim na różne tematy i pytam się Andrzeja, a jak to u was jest z rozwodami? A on mówi tak, no to my w parafii naszej, w zborze naszym ustalamy, czy ktoś się może rozwieść, czy nie, i wtedy może zawrzeć nowy związek małżeński. Ja mu mówię, dobrze, a jeżeli za drugą górką, w, te, w, tej, w innej parafii, w tej samej sytuacji, parafia ustali inaczej, to co wtedy? On mówi, no właśnie i to jest problem. I wtedy sobie pomyślałem, jak dobrze, że my mamy papieża, mamy kogo zapytać, mamy do kogo się odwołać, mamy kogoś, kto mówi, jak należy postępować w sytuacjach wątpliwych.
Gdy mówię o nauczaniu Kościoła, to należałoby odróżnić ortodoksję, czyli to nauczanie, tak jak Kościół je podaje, od ortopraksji. Ortopraksja to jest aplikowanie tego nauczania w życie wiernych. Nierzadko są to światy, które mają niewiele wspólnego ze sobą. Podam kilka przykładów. Na przykład nigdzie w oficjalnym nauczaniu Kościoła nie znajdziemy antysemityzmu. Ale w praktyce nawet wielu świętych, święty Augustyn, święty Maksymilian Maria Kolbe byli antysemitami, mówili wypowiedzi nie do pogodzenia z nauką Kościoła. Podobnie z seksualnością. Oficjalnie zawsze ona była dobra, ponieważ chodziło o płodność i potomstwo, ale dopiero od niedawna, właściwie dopiero od nauczania Jana Pawła drugiego i jego teologii ciała zaczyna się mówić o seksualności pozytywnie, o ciele pozytywnie, o świętości pożycia małżeńskiego, o tym, że przyjemność seksualna jest czymś dobrym. To są przecież dopiero niedawne lata. Ciekawostką może być to, że w Kościele w Polsce, mimo że tego się uczy na wydziałach teologicznych, to myślę, że na ambonach w parafiach to jeszcze tej nauka, nauki tam nie da się spotkać. Najbardziej popularnym przekonaniem wdrukowanym dzieciom od małego, któremu od zawsze towarzyszy Biblia, a które ma się ciągle dobrze, jest to, że tutaj w cudzysłowie powiem, Bozia cię skaże, bo przecież Bóg za dobro wynagradza, a za zło karze. Większość katolików tak wierzy, mimo że Biblia temu przeczy i walka z tym twierdzeniem jest jak walka z wiatrakami. Także widzimy, że nauczanie Kościoła katolickiego i jego znajomość są bardzo ważne. Istotne jest, byśmy wiedzieli, w co wierzymy. Jak ważne jest, byśmy potrafili odróżnić to, co mówi jakiś pojedynczy ksiądz, nawet biskup czy kardynał, od tego, czego naucza cały Kościół. Jest ważne, byśmy jako katolicy ciągle tę naukę poznawali. Zobaczmy, kiedy się ostatnio uczyliśmy religii. W ósmej klasie, czy w dalszej jakiejś szkole średniej. Na jakim poziomie wtedy była ta religia? A przecież jesteśmy dorośli. Dobrze byśmy czytali prasę katolicką, książkę katolicką, odpowiednie artykuły ze stron katolickich. Niektórzy są gotowi oddać życie za niezmienność nauczania Kościoła katolickiego, a to, a to nauczanie się zmienia. I za wiele praw, których nie ma w Kościele katolickim, są gotowi oddać życie, walczą, bronią Kościoła, a Kościół tak niekiedy nie twierdzi. Oto kilka przykładów, dlaczego coś się zmienia w Kościele. Dopiero w szóstym, siódmym wieku nastąpiło coś takiego jak spowiedź uszna, czyli spowiadanie się księdzu do ucha. Małżeństwo sakramentalne w Kościele to dopiero wiek dziesiąty, jedenasty. Takie rzeczy pobożnościowe jak różaniec, droga krzyżowa, odpusty, koronka do Bożego Miłosierdzia, tajemnice światła. Wielu pamięta, kiedy to zostało wprowadzone. Zmienia się to w Kościele.
Dogmat o nieomylności papieża to dopiero rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty. Ten dogmat mówi właśnie o nauczaniu, że papież jest nieomylny wtedy tylko, gdy mówi ex cathedra, czyli w taki specjalnie uroczysty sposób i wyra- wyraża pogląd dotyczący wiary lub moralności. Czyli nie każda wypowiedź papieża, gdzieś udziela jakiegoś wywiadu, gdzieś z kimś rozmawia, mówi homilię, że on musi być nieomylny. To tak wcale nie jest, tak nie twierdzimy w Kościele katolickim. A co dopiero jak wypowiada się jakiś radykalny biskup na emeryturze, a mamy takich w Polsce czy za granicą, i, i mówimy, o ten to mówi prawdę, a papież to tak sobie. Mamy takich przykładów więcej, że się zmienia. Pamiętamy, kiedyś starsi państwo pamiętają, że kiedyś jak ktoś popełnił samobójstwo, nie chciano mu udzielić pogrzebu katolickiego, bo przecież odebranie życia jest grzechem ciężkim. Dzisiaj wiemy, że to jest samobójstwo często związane jest z chorobą, z depresją i udzielamy pogrzebu katolickiego. Kiedyś nie było czegoś takiego jak orzeczenie nieważności zawartego sakramentu małżeństwa. Dzisiaj można sprawę oddać do sądu biskupiego i może się zdarzyć tak, że sąd orzeknie, że małżeństwo zostało zawarte nieważnie i można zawrzeć sakramentalny związek po raz kolejny. Tych przykładów można byłoby mnożyć wiele. O czym to wszystko świadczy? Czy nauka, że nauka Kościoła się zmienia? Nie jeden pomyśli, że Kościół staje się liberalny, płynie z prądem tego złego świata. Tym, którzy tak myślą, postawię takie pytania. Czy wobec tego powinniśmy wrócić do tego, co było kiedyś? Na przykład do tego, że kobiety musiały nosić chusty na zgromadzeniach liturgicznych. Nawet Pismo Święte o tym mówi. Czy może mamy wrócić do spowiedzi, takiej przed wszystkimi, na głos w kościele, że tak to wyglądało przecież kiedyś. I wtedy udzielano dopiero rozgrzeszenia po okresie pokuty, który trwał rok, dwa, trzy, zależy jaki był grzech. Czy mamy wrócić do biczowania się na ulicach? Też tak było w historii Kościoła i było to popularne na ulicach, nawet w średniowieczu i tak dalej. Czy mamy wrócić do tego, że się wbijało klerykom i nowicjuszom w zakonach, że posłuszeństwo uprawomacnia coś, co dzisiaj wiemy, że jest mobbingiem przełożonych? I to było w Kościele katolickim. Wyżej wymienione sprawy to nie są jakieś tajne akta I P N, dopiero odkryte, ale takie praktyki miały miejsce i były w swoim czasie uważane za coś normalnego. A może owe zmiany świadczą o tym, że coraz bardziej odkrywamy prawdę, coraz bardziej zbliżamy się do niej, że jesteśmy też dziećmi swojego czasu i ten czas przynosi nowe wyzwania, nowe pytania, szukamy nowych odpowiedzi. Myślę, że synod, do którego nas wzywa papież, też jest takim szukaniem odpowiedzi na pytania, które przynosi obecny czas. To nie znaczy, że y, przestajemy być wierni prawdzie. Prawda nie jest czymś, co my ją znamy, ale ciągle, ciągle odkrywamy, ciągle się jej uczymy.
I myślę, że w takim poszukiwaniu, do którego nas Biblia wzywa wielokrotnie, Biblia, prorok Jeremiasz mówi, żebyśmy szukali Boga, a znajdując Go nie przestawali szukać. Że ciągle odkrywamy tą prawdę. I mamy właśnie trzymać się, tak jak tutaj śpiewaliśmy przed Ewangelią, trzymać się mocno słowa życia. A życie jest żywe i, i ciągle należy szukać tego, który jest prawdą, abyśmy nie błądzili. I dlatego też nam jest potrzebny właśnie Kościół, abyśmy nie wierzyli po swojemu, ale we wspólnocie wiary. Amen.